Dziś w popołudniowym programie dr Paweł Grzesiowski, główny inspektor sanitarny. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Na półkach kuszą kolorowymi opakowaniami. Ich etykiety obiecują z reguły wsparcie dla zdrowia czy lepszą odporność. A eksperci podkreślają, że bezpieczeństwo suplementacji zaczyna się od naszej świadomości. Panie doktorze, to czym są, a czym na pewno nie są suplementy diety?
Trudne pytanie na sam początek, bo oczywiście gdybym chciał zacytować przepisy, to sprawa jest jasna. Suplement diety to jest żywność.
Mhm.
To są skoncentrowane składniki żywieniowe uzupełniające składniki normalnej diety i nie jest to lek, czyli nie jest to produkt leczniczy służący do leczenia lub zapobiegania chorobom. Natomiast sprawa nie jest taka prosta, ponieważ jeżeli weźmiemy 4 tabletki jakiegoś suplementu, to możemy uzyskać taką dawkę, jak stosujemy w czasie leczenia.
Mhm.
W związku z tym ta granica między suplementem a lekiem bardzo się rozmyła i dalej się będzie rozmywać, jeśli ten problem nie zostanie w jednoznaczny sposób uregulowany.
No dobrze, a w jaki sposób badane są leki, a w jaki sposób suplementy diety?
No to już jest zupełnie inna sytuacja, dlatego że suplementy diety nie podlegają rejestracji w sensie dopuszczenia do obrotu, tak jak leki, no bo nie są lekami. W związku z tym traktowane są jak żywność, a zatem podlegają ustawie o bezpieczeństwie żywności. To nie jest ta sama ustawa, co prawo farmaceutyczne, bo no trudno byłoby marchewkę badać klinicznie, zanim się ją sprzeda na targu. W związku z tym, ponieważ suplementy są traktowane jak marchewka, burak czy jabłko, to one podlegają podobnym zasadom, a więc musimy znać ich skład, musimy wiedzieć, że są bezpiecznie produkowane, natomiast nie są badane w żadnych badaniach klinicznych, znaczy nie muszą być, bo niektóre są na życzenie producentów, ale co do zasady, żeby zacząć dystrybuować, sprzedawać jakiś suplement diety, nie trzeba przeprowadzić badań klinicznych, które udowadniają, że ten suplement jest skuteczny i bezpieczny, ponieważ nie ma takiego wymogu, bo nie są to leki. No i to jest ten największy problem, który musi w tej chwili rozstrzygnąć tak naprawdę pacjent, zwykły człowiek. Czy idę do apteki i biorę bez recepty suplement diety, wiedząc, że on jest nieprzebadany w takim kontekście badań klinicznych, ale jest on bez recepty i jest najczęściej dosyć tani, Czy też chcę mieć lek, który potrzebuję dostać na receptę, no wtedy muszę oczywiście odwiedzić lekarza i otrzymać ten lek na receptę.
No dobrze, panie doktorze, tylko ja się zaniepokoiłam tym, co pan powiedział na samym początku, no bo na lek musimy mieć receptę, a skoro 4 dawki jakiegoś suplementu mogą być lekiem i bierzemy to właściwie bez żadnych ograniczeń, bo na suplementy nie potrzebujemy, no bo jak sam pan powiedział, nie są lekami, nie potrzebujemy recepty, no to właściwie możemy je sobie dawkować bez żadnej kontroli.
Tak, i to jest największe niebezpieczeństwo, oprócz tego, że możemy spotkać się z nieuczciwymi producentami, ale największym niebezpieczeństwem jest właśnie to, że ktoś doczyta, że na przykład w suplemencie może być, nie wiem, 2000 jednostek witaminy D i weźmie 4 tabletki, bo przeczytał, że dawka uderzeniowa witaminy D3 to jest, nie wiem, 8 czy 10 tysięcy jednostek i de facto użyje tego suplementu jak leku. To jest niedopuszczalne z punktu widzenia prawnego, ale z punktu widzenia pacjenta, który no, po prostu idzie do apteki i bierze produkt do ręki i widzi jego skład i obok jest lek na receptę, który zawiera 2, 4 czy 6 tysięcy czy 8 tysięcy jednostek tego samego składnika, no to jest oczywiste, że większość pacjentów zdecyduje się na zakup bez recepty, bo nie trzeba chodzić do lekarza i zacznie samo leczenie. Suplementy diety nie powinny być wykorzystywane w leczeniu i taki był zamysł tworzenia tej kategorii produktów. One miały być tylko i wyłącznie uzupełnieniem diety wtedy, kiedy ktoś na przykład nie może jeść marchewki, bo jest na nią uczulony. Chodziło o to, żeby podać po prostu w tabletce, nie wiem, beta-karoten, czy witaminę A, czy E, uzupełniając te straty, które ma osoba, która nie może tego zjeść normalną dietą.
Czyli jeśli dobrze pana doktora rozumiem, one powstały po to, żeby wspomóc organizm w ewentualnych niedoborach, które w jakimś tam okresie z różnych powodów występują. Dobrze rozumiem.
Tak, nawet niekoniecznie w niedoborach, bo nie zawsze jesteśmy w stanie, mając nawet zwykłą dietę, dostarczyć sobie wszystkie mikroelementy i witaminy, na przykład, nie wiem, B12, B6 czy witaminę C, prawda?
Mhm. To ja zaraz... Mhm.
Nie każdy jest w stanie mieć tak szeroką dietę, że będzie pozyskiwał z niej normalne, podkreślam, normalne dawki witamin i mikroelementów. I teraz, jeżeli ktoś miałby taką potrzebę i już miałby niedobór, to znaczy, że powinien odwiedzić lekarza i dostać najprawdopodobniej nie suplement diety, tylko powinien dostać lek, dlatego że jeżeli, podam jako przykład, mamy niedobór żelaza, który zaskutkuje anemią, to podawanie suplementu diety, w którym jest bardzo często niska dawka żelaza, bo mamy ustawowo określone dopuszczalne poziomy żelaza na przykład w suplementach i to leczenie w cudzysłowie suplementem będzie trwało wiele miesięcy i może w ogóle nie dać skutku. Dawka żelaza w leku jest kilkakrotnie wyższa i to leczenie będzie skuteczne.
No to ja o inną witaminę zapytam, bo ostatnio w aptece chciałam kupić witaminę B12 i pani w aptece mówi suplement albo recepta. Recepty nie miałam, ale skoro muszę mieć receptę na lek witaminę B12, a na suplement nie, to co takiego ma lek, czego nie ma suplement? I czy biorąc na przykład 4 kapsułki tej witaminy B12 uzyskałabym taki sam efekt, jak wzięłabym jeden lek?
No moja odpowiedź brzmi nie wiem, dlatego że ja nie wiem, co pani w tym suplemencie tak naprawdę dostanie, bo suplementy nie podlegają tak ścisłej kontroli produkcyjnej jak leki. I to jest kolejny problem, prawda? Bo jeszcze raz powtórzę, suplement jest żywnością, w związku z tym nie podlega badaniom klinicznym, nie podlega również kontroli farmaceutycznej, czyli inaczej mówiąc, jeżeli weźmiemy tabletkę suplementu, który deklaruje, że jest w nim 500 mikrogramów witaminy B12, to wcale tam te 500 mikrogramów być nie musi, ponieważ nikt tego nie bada.
No właśnie.
Jak lek bierzemy, to ma on ścisłą kontrolę jakości. Na końcu taśmy produkcyjnej jest automat, który co piątą tabletkę pobiera do badania i co 50. i wiemy na pewno, że w tej witaminie B12 jest witamina B12. Więc to jest ogromny problem, który został spowodowany tym, że bardzo wielu producentów wykorzystuje kategorię suplementów do przemycania de facto leków. Tyle tylko, że jest to ścieżka znacznie tańsza, bo nie wymaga badań klinicznych, nie wymaga tych wszystkich procedur nadzoru jakościowego.
Panie doktorze, ale wie pan, dlaczego ja też pytam o tę witaminę B12 i o tę receptę, której zażądała ode mnie pani w aptece? Bo przecież to z panem wielokrotnie rozmawialiśmy na naszej antenie, zresztą z innymi lekarzami też. I zawsze w naszych rozmowach, kiedy mówimy o suplementach diety, pada taka podpowiedź, żeby w miarę możliwości zawsze prosić o lek, a rzadziej o suplement diety, bo nie wiem, jakie państwo mają doświadczenia i pan doktor, ale mnie się częściej zdarza, że jeżeli już proszę o jakąś witaminę, to przeważnie dostaję suplement diety. No i trochę z reguły te oczy się tutaj, te źrenice rozszerzają pani, kiedy mówię, ale ja bym chciała lek, a nie suplement. Pani mnie pyta, a dlaczego? Ja mówię, a dlatego, że takie jest zalecenie lekarza. No i pani oczywiście z jakimś tam mniejszym lub większym fochem przynosi mi faktycznie lek. A tu się okazało, że witaminy B12 jako leku bez recepty kupić nie mogę. Dlaczego?
Bo dawka, która jest zawarta w tabletce leku, jest na przykład czterokrotnie wyższa od tego, co jest w suplemencie. I to jest już tak duża dawka, że wymaga konsultacji lekarskiej. Czyli jeszcze raz to powtórzę, jeżeli mamy witaminę C, która zawiera 100 mg i mamy obok lek, który zawiera 1000 mg, to żeby zastosować tę wysoką dawkę, konieczna byłaby konsultacja lekarska. Przy tej mniejszej dawce, która jest dawką na tyle małą, że ona ani nie zaszkodzi, ani pewnie jakoś bardzo nie pomoże, <laughs> gdybyśmy mieli niedobór, to jednak jest to zostawione do wyboru pacjenta. My także, pamiętajmy, mamy kategorię leków, tak zwaną OTC, czyli bez recepty, czyli można również dostać lek bez recepty, czyli lek, a więc produkt leczniczy, który przeszedł wszystkie badania kliniczne, ale został zwolniony z obowiązku recepty i wiele witamin też w tych mniejszych dawkach można kupić jako lek bez recepty. Takim popularnym produktem, który bardzo często jest kupowany, jest właśnie witamina D i tu mamy bardzo duże zamieszanie, ponieważ są tabletki, suplementy diety z dawką 2000 jednostek witaminy D3, są leki bez recepty i leki na receptę z tą samą dawką. A więc tu system po prostu moim zdaniem spowodował to, ten system prawny, że pacjent nie wie, co wybrać, bo dawka jest taka sama. Najłatwiej oczywiście dostać jest suplement. On będzie też najtańszy, ponieważ nie przeszedł tych wszystkich badań, a więc producent nie musiał ponosić kosztów rejestracji. W związku z tym najczęściej sięgnie po suplement diety, który niestety ma najmniej pewną jakość. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że wszyscy producenci suplementów produkują rzeczy, które nie mają dobrej jakości, ale jakby z punktu widzenia przejścia tych różnych procedur nadzoru nad jakością, żywność ma ich mniej niż leki.
Mhm. No ale rozumiem, panie doktorze, że trochę to polega jedynie na zaufaniu do producenta i tego, co pisze w ulotce, tak? No bo sprawdzić nijak tego nie możemy, co tam dokładnie w tym suplemencie jest.
Oczywiście robimy takie badania jako inspekcja sanitarna, jeżeli dostaniemy sygnał najczęściej od użytkownika, ale bywa również, że sam producent się zwraca z taką prośbą, możemy pobrać tabletkę z rynku i sprawdzić jej zawartość. Natomiast te badania się robi bardzo rzadko, tylko wtedy, kiedy podejrzewamy albo jakieś sfałszowania, albo jakieś sytuacje działań niepożądanych. To tylko w takim zakresie rynek suplementów jest kontrolowany. I znowu to jest obszar znacznie słabiej kontrolowany niż leki. Nadzór farmaceutyczny nad lekami jest bardzo mocny i nadzór farmaceutyczny, czyli inspekcja farmaceutyczna może badać leki pobrane z rynku i określać ich jakość. Więc to niestety ta furtka, którą kilkadziesiąt lat temu wymyślono po to, żeby suplementować niedobory witamin u ludzi zdrowych, została wykorzystana i bardzo, można powiedzieć, wręcz w tej chwili rozbudowana. To jest gigantyczny rynek suplementów diety, które zawierają najrozmaitsze substancje, naprawdę najrozmaitsze, włącznie z, nie wiem, ziołami, z preparatami chemicznymi, składnikami chemicznymi, a takimi jak w lekach. Więc jest spore zamieszanie w tym, co wybrać. Pacjent, który przyjdzie do apteki, w pierwszej kolejności rzeczywiście dostanie suplement jeszcze z innego powodu.
Mhm.
Po prostu suplement będzie najlepiej promowany, ponieważ największe środki właśnie na promocję tych produktów mają firmy produkujące suplementy.
Czyli jeśli dobrze pana doktora rozumiem, jeśli dziś chciałabym porzucić zawód dziennikarki i zaczęła produkować, nie wiem, sok z malin i nazwać go suplementem diety i sprzedawać i w ten sposób zarabiać na życie, to mogę to spokojnie robić. Pytanie, czy ktoś sprawdzi, co ja tam do tego soku dodaję, czy dodaję cukier, czy jakieś inne substancje i czy to jest zdrowe, czy nie. Właściwie to wszystko się będzie opierało na mojej deklaracji, czy będę uczciwa wobec konsumenta.
Tak, to znaczy inspekcja sanitarna ma w tym zakresie nadzór, że każdy nowy suplement musi zostać zadeklarowany, czyli zgłoszony przez producenta do właśnie inspekcji sanitarnej. Czyli ten sok z malin musiałaby pani opisać zgodnie z przepisami dla suplementów diety, czyli określić jego ściśle zawartość, podać nam, jakie są, nie wiem, zawartości witaminy C, witaminy D czy inne, jakie pani w tym soku ma. I jeżeli nie będzie tam substancji zakazanych, to nic nie będzie stało na przeszkodzie, żeby ten produkt mogła pani sprzedawać.
Nie, to ja bym tam, panie doktorze, sprawdziła, czy to wszystko jest zgodne z tym, co być powinno. Jak nikt mnie nie będzie sprawdzał?
No tak jest w tej chwili, tak jest ustalony.
Żartuję oczywiście, ale wie pan, o co chodzi.
Ja wiem oczywiście, o co chodzi, tylko z jednej strony proszę zrozumieć mnie, ja jako człowiek z tym się nie do końca identyfikuję, co mówię, ale z drugiej strony jako urzędnik no, nie mogę wykraczać poza przepisy prawa.
Rozumiem.
Przepisy prawa są takie, że producent ma zadeklarować, co tam jest. Jeżeli jest podejrzenie, że producent nas próbuje oszukać, oczywiście jesteśmy w stanie uruchomić cały proces badania tego suplementu i takie badania są podejmowane, szczególnie wtedy, kiedy właśnie są składniki roślinne, które producent no, nawet nie jest w stanie do końca określić, jakie tam są składniki w tym suplemencie. Natomiast jeżeli ktoś deklaruje, że nie wiem, no wpuszcza na rynek, czy chce wpuścić na rynek po prostu tabletkę z witaminą D, 2000 jednostek, nikt go nie skontroluje, ponieważ jest to już preparat dobrze znany na rynku, w sensie wiemy, co to jest witamina D3.
Mhm.
Jeżeli producent deklaruje takie stężenie, to jest ono dopuszczone i nikt go nie skontroluje, ponieważ no, ta deklaracja nie budzi żadnych wątpliwości.
No to wracam jeszcze na chwilę do początku naszej rozmowy, bo jak sam pan powiedział, w myśl prawa suplementy to są produkty żywnościowe. To po co mam kupować suplement, skoro jeżeli mam jakiś niedobór, to na przykład mogę zjeść, nie wiem, garść orzechów. Wyjdzie na to samo?
<laughs> Oczywiście. I to jest chyba największy problem ludzkości w tej chwili w kontekście suplementów diety, że daliśmy się, czy wiele osób dało się wprowadzić w taki ślepy zaułek, że już zwykłą dietą, z jedzeniem, nie wiem, ryby, czy właśnie, nie wiem, kilkudziesięciu malin, czy pomidora, nie dostarczymy sobie należytej ilości tych witamin, mikroelementów. To jest oczywiście manipulacja i to jest manipulacja, która ma doprowadzić nas do apteki, żebyśmy kupili ten kolorowy suplement, bo łatwiej jest zjeść tabletkę niż pomidora. I to jest ten moim zdaniem główny wątek, na którym oparta jest promocja suplementów diety. Nie musisz się martwić.
A to ja bym coś dodała, panie doktorze, a może to właśnie polega na tym, że ta tabletka to podobno ma działać na wszystko, a my mamy jakiś niedobór, tylko nie wiemy dokładnie co, więc jak wezmę tę tabletkę, to ona podziała na wszystko, a jak mam jakiś niedobór, to potrzebna jest wiedza, żebym jeszcze wiedziała, jaki mam niedobór i w czym znajdę tę witaminę, której potrzebuję.
Tak.
Może to o to chodzi, może my lubimy pójść na skróty, trochę na łatwiznę.
No nie, ale tu już muszę powiedzieć, że jeżeli macie Państwo takie wrażenie, że suplement coś ma leczyć, to należy to zgłaszać do nas, ponieważ to jest zabronione. Czyli reklama suplementu, która daje nadzieję na wyleczenie jakiegoś problemu zdrowotnego, jest ewidentnie naruszeniem przepisów. Suplement ma być uzupełnieniem normalnej diety i ma mieć rolę, można powiedzieć, przedłużania zdrowia czy podtrzymywania zdrowia, natomiast nie ma być stosowany w chorobach. Oczywiście mamy takie suplementy, gdzie ewidentnie jest on zalecany w stanie chorobowym, na przykład probiotyki, które bierzemy w czasie biegunki. Niestety w tej chwili właściwie kupienie probiotyku, który jest lekiem, staje się niemal niemożliwe, bo tych produktów na rynku jest kilka, a suplementów jest kilkaset. I tu jest pułapka, że w pewnym momencie producenci widząc, nawet ci producenci, którzy produkują leki, widząc, że suplement łatwiej jest wpuścić na rynek, taniej, to niestety również decydują się na ten krok, mimo że de facto składniki będą wykorzystywane w leczeniu. I myślę, że to jest zamieszanie, które niepotrzebnie zostało w jakimś sensie usankcjonowane przez obecny system prawny w ogóle w całej Unii Europejskiej, bo to nie jest problem tylko Polski. Wszędzie suplementy jakby przerosły wcześniejsze myślenie o tym, że to będzie właśnie tylko produkt uzupełniający niedobory dietetyczne, a w tej chwili ta ścieżka została nadużyta przez producentów i jest wykorzystywana i będzie wykorzystywana, dopóki nie zmienimy przepisów.
Panie doktorze, widzę, że już musimy postawić kropkę, ale jeszcze króciutko spróbuję zapytać, które suplementy najczęściej wchodzą w interakcję z lekami? Czego absolutnie nie powinniśmy łączyć?
Każdy suplement może wejść w interakcję, <laughs> ponieważ jego składniki są w gruncie rzeczy bardzo podobne do leków. Czyli tu oczywiście nie mówię tutaj o lekach twardych typu, nie wiem, leki na nadciśnienie czy kardiologiczne, no ale jeżeli mamy w suplemencie na przykład preparaty ziołowe zawierające składniki, które oddziałują na wątrobę, no to każdy z nich może wejść w interakcję. I to jest poważny problem, bo o tym często pacjenci nie mówią, idąc do lekarza.
Mhm.
Panie doktorze, nie wiem, Proszę o receptę na lek kardiologiczny, ale biorę taki lub inny suplement, bo lekarz powinien wtedy sprawdzić, co jest w tym suplemencie, żeby wykluczyć interakcję.
Dokładnie tak. Panie doktorze, pięknie dziękuję za to nasze dzisiejsze spotkanie i za wyjaśnienie kwestii, czym są suplementy, a czym na pewno nie są. Dr Paweł Grzesiowski, główny inspektor sanitarny, był razem z nami, choć pytań oczywiście jest dużo, dużo więcej, ale może będzie okazja wrócić do tego tematu. Dziękuję, panie doktorze, pięknie.
Dziękuję bardzo.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.